Top 0. Halo, halo, czołem, czołem, panie bracie, witamy w kolejnym odcinku Warcraft 3 Reforged, kampania w koopie, misja Nieumarłych, już szósta, jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem.
I kontynuujemy, drodzy widzowie, jestem ciekaw, kiedy ten odcinek wyjdzie, ale będę teraz wiedział, bo powiem, że zamówiłem kable, żeby monitor mi się nie gasł. Więc nie będę musiał patrzeć na OBS-a, żeby grać w grę.
So, you're not upset about me killing you that one time?
<laughs>
Don't be foolish. The Lich King told me how our encounter would end.
I co, i koniec komentarza twojego, Wąsu?
Tak, słucham cutscenki.
The Lich King
Bro.
Bardzo ważna.
knew that I would kill you?
No to trzeba o tym rozmawiać. Kto to jest ten
No.
He chose you to be his champion long
Kel'Thuzad cały?
Nie wiem, to ja.
before the Scourge even began.
A no tak.
If he's so all-knowing, then how can the Dreadlords control him like they do?
Bo Falerik tu zostaje. Podsłuchuje, ale zostanie.
Ty, no właśnie, Falaraik tu jest.
They are agents of the
Ej, ja w ogóle
No.
ones who created our master, the fiery lords
chciałem powiedzieć, że oni mają inne kolorki niż jak sprawdzaliśmy mapę względem tego,
Tak.
of the Burning Legion.
jakie mają ten, bo tam były te...
What is this Legion?
A, i drodzy telewidzowie, powiem wam, że sprawdziliśmy...
It is a vast demonic
Ładne.
O, po to było ta mapa.
army that has consumed countless worlds beyond our own.
Tak jest.
Now it comes to set this
Sprawdziliśmy...
O, jak oni wyglądają.
world in
Doomguardzi.
Zajebiście, nie?
Our master was created to pave the way for its arrival.
No, mówiłem, że tu modele są świetne.
Sprawdziliśmy tutaj, jak jest ten artefakt.
The Dreadlords were sent to make sure that he succeeds.
Musimy wam powiedzieć, że jest szalony.
Big Brain trzeba zrobić taki, że... Ale zobaczycie.
Trzeba Big Brain zrobić.
See the plague in Lordaeron, the citadels in
O, ja na niego wpadłem.
Tak.
Northrend, the slaughtering of the elves.
Tym razem ty.
It was all just to prepare for some
Zawsze ja.
Nie.
huge demonic invasion?
Nie no, zawsze ja, chyba że nie ja, to wtedy ty.
Yes. In time, you will find that our entire history has been shaped by the coming conflict.
No właśnie.
Mamy dużo roboty do to do.
Now come, we have much work to do.
Tak.
A że tu będziemy walczyć z orakami, a to chyba jeszcze nie koniec cutscenki, co?
Zrobimy. Teraz koniec cutscenki. Nie koniec cutscenki.
No nie mówię, że to nie koniec. Dopiero Sejwika Breivika odpaliłem.
Okej, okej.
Isn't it time you told me about the second phase of the plan,
Charytatywny link w opisie.
Druga faza plana, Liszu.
Lich?
Certainly.
No właśnie, a w ogóle ci ludzie, o których ostatnio rozmawialiśmy, Gimperacy, to on powiedział, że to były cringe'owe te teksty
The first phase of the Lich King's plan was to engineer the Scourge, which would eradicate any group that
Czym?
z tym reflinkiem charytatywnym w opisie i dlatego schował
might resist the Legion's arrival.
Like the forces of
wideo. Mi się wydaje, że to jest
Nie
Lordaeron
zabawne.
dlatego, że tam coś były z rozprawy.
and the High Elves.
Ich mówił.
Tak, ale powiedział potem, że też o to
Exactly. The second phase is to actually
Mhm.
chodziło, że to był cringe.
summon the Demon Lord, who will spark the
Okej.
Ale teraz już mu nie przeszkadza, żeby to było, więc my nie będziemy chować się ze
invasion.
So where are we going now?
swoimi filmikami. W najgorszym wypadku Solasta będzie <laughs> ukryta.
Tak. O, pff.
<laughs> Bo...
Jeden odcinek.
There is a nearby encampment of Blackrock Orcs who maintain a functional demon
No, jeden ze trzy. Tam teksty czasami wchodziły takie.
No.
gate. I must use the gate to commune with the Demon Lord and receive his instructions.
No widzowie, mamy świetne pomysły, tylko pomijamy zawsze krok pierwszy, być sławnym.
Tak.
Takie mamy dobre pomysły. My powinniśmy być menadżerami tych typów.
Jeżeli oglądacie to w przyszłości, a nam się udało, no to śmiesznie wyszło.
What is it now? Tread lightly.
No.
<laughs> Nadrobiliśmy ten punkt pierwszy.
Finally.
Dobra. Co my tu mamy? Ja robię od razu Halsa.
Behold, the Frostwyrm.
A, nie mogę. Lol.
These undead dragons are the Lich King's favorite
Nie mamy kasy.
Ale scam.
pet.
No.
Jak zawsze w tego typu misji zaczynamy od obrony, obrony, jeszcze raz obrony. Na tej mapie orkowie atakowali nas aż z czterech stron, po lewej, z góry, z prawej, plus atak latających nad naszymi kopalniami złota, który był jednym z największych problemów. Wzmocniłem zabezpieczenia przy naszych kopalniach złota, dodając kolejnego zikurata, żeby przejmował agro od ataku latającego naszych przeciwników, żeby nie zabijali nam akolitów. I skupiłem się na obronie. W międzyczasie Wąs udał się na atak na pierwszą bazę, znaczy pierwszą, najbliższą, po lewej stronie, żeby zmniejszyć napór wrogów. Ataki wroga nie przychodziły ze wszystkich stron w tym samym momencie, ale i tak były dosyć mocne.
Ah, at last I bow to your will.
Największym problemem były właśnie te wspomniane wcześniej ataki na nasze kopalnie złota oraz te z prawej strony, ponieważ wysyłały one saperów, którzy bardzo szybko usuwali budynki.
Upgrade complete. Research complete. Yes, master. No one orders me around.
Arthas wraz z oddziałem starczyli, żeby nas wybronić, a w tym czasie Wąsu przejął pierwszą bazę wroga, zdobywając dodatkową kopalnię złota. Dzięki zniszczeniu pierwszej bazy ataki zmalały, ponieważ przestały przychodzić z lewej strony, no bo nie miały skąd, a my mogliśmy skupić się we dwóch już na obronie i rozbudowie naszej armii oraz zdobywaniu ulepszeń dla niej. Następne na naszej liście było zniszczenie bazy, z której wychodzili ci saperzy, żebyśmy przestali tak bardzo często i szybko tracić nasze budynki.
Dobra, saperów nie będziesz miał.
Tutaj zaraz zobaczycie, jak zdobyć artefakt na tej mapie. Jest on rzeczywiście dosyć specyficzny i jak to określiliśmy wcześniej, big brain, żeby go zdobyć. W wielkim skrócie musimy ulepszyć Banshee do rangi Mastera, żeby dostała umiejętność opętanie. I tutaj na dole znajduje się jednostka Murloc, bardzo potężny i silny, którego nie da się praktycznie normalnie zabić, ponieważ ma duży pancerz i wielką regenerację zdrowia, ale jednocześnie posiada na sobie właśnie ten artefakt. Żeby go zdobyć, należy przejąć go i przekazać bohaterowi.
Biegnę ci pomóc.
O, już po ptakach.
Tread lightly. Ah, at last.
Całą armię straciłem.
Orders me around.
A tak działa ten artefakt. Można poświęcić sojuszniczą jednostkę nieumarłą, żeby wszystkie organiczne jednostki w okolicy otrzymały Unholy Frenzy na 45 sekund, czyli dodatkowy attack speed. Jednocześnie zwiększa regenerację many bohatera noszącego ten artefakt o 50%.
No tak z góry.
What is it now?
Kontynuowaliśmy dalej obronę, próbując rozwalić kolejną bazę. Niestety ze względu na ustawienie baz przeciwnika najpierw pokonaliśmy ogrów. Następnym celem właśnie byli saperzy. A tu widzimy smoki, które co chwilę przylatywały i atakowały nasze kopalnie złota i naszych biednych akolitów. Tak jak powiedzieliśmy, tak zrobiliśmy. Kolejna baza wroga zniszczona.
No i znowu misja, gdzie na początku jest trudno.
A potem czy żyjemy?
Frostmourne
No.
Super design.
Najlepszy.
Tread lightly.
Smoki zaczęły niszczyć naszą główną bazę. Porzuciliśmy ją, a ja zacząłem już odbudowywać całą naszą technologię na ekspansji. Lecz z jakiegoś powodu wycofały się i nie dokończyły wszystkich naszych budynków. Po przejęciu kilku pozostałych ataków wzmocniliśmy swoją armię i wyruszyliśmy na przedostatnią, prawie główną bazę wroga. Kiedy została już im tylko główna baza, a my mieliśmy dużo ekspansji, pokonanie ich już było tylko kwestią czasu.
This camp guards the Demon Gate. Defeat these orcs quickly so that I can contact the Demon Lord.
Understood.
No cóż, powiedział Quickly, no to lecimy.
Niby tak.
O.
Quest complete. Jezu!
Dobra.
Forces are under attack. The brutes have been slain. The demon gate is yours, Lich.
Udało się.
No te peony tak majkrują, żeby budować budynki.
Oho.
Let's go.
O.
Ale sztosowo wygląda.
I call upon thee, Archimonde.
Dziękuję.
Archimonde.
Your humble servant seeks an audience.
Asmongold. Asmonbolt.
You called my name, puny Lich, and I have come. You are Kel'Thuzad, are you not?
Mogli go w formie duchowej zrobić, przecież go tu nie ma.
No zrobili, tylko czy mi się wydaje?
Yes, Great One.
Nie, wygląda normalnie.
I am the summoner.
Very well, then.
Trochę jest przezroczysty, zobacz.
There is a special tome I must find.
A, no dobra, jest. Fair enough, teraz widzę.
The only remaining spellbook of Medivh, the Last Guardian.
Chciałem powiedzieć, że ani razu mi ekran nie zgasł.
Only his lost incantations are powerful enough to bring me
Ale to on w Warcrafcie 3 klasycznym tak śmiesznie mordą machał.
No, a tu się nie ruszają.
into your world.
To jest smutne.
No, to jest scam.
Where should we search for it, Great One?
Dalaran.
Wyglądają świetnie, ale to tyle.
Seek out the mortal city of Dalaran.
Skąd wiedziałeś, że Dalaran?
No, ja nie wiem, tak strzeliłem, bo znam lore.
It is there that the tome is kept.
Skąd znasz lore?
At twilight, 3 days from now,
Już nigdy nie grałeś w tę grę.
Czytałem.
you may begin the summoning.
No, <laughs> sure.
Czytałem w komentarzach naszych widzów!
To... <laughs>
Czytam po każdym odcinku.
Bo to wcale nie jest tak, że to jest odcinek szóstej misji Undeadów, jeszcze żaden nie wyszedł Warcraftowy.
Ale.
Nie no, w sensie na bieżąco czytamy. Ale. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W opisie macie Discorda. Ja jestem wam, ze mną był Wąsu.
Bywaj, bywajcie. <laughs>
I Nemadur.
No, cześć, bywajcie.